Szanowna Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, Panie Ministrze, mam zaszczyt przedstawić sprawozdanie Komisji Budżetu i Finansów Publicznych oraz Komisji Zdrowia o uchwalonej przez Sejm w dniu dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ustawie o zmianie ustawy o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. Pani Marszałek Senatu dnia dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku skierowała ustawę do wymienionych komisji. Po rozpatrzeniu ustawy na posiedzeniu w dniu trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku komisje wnoszą, Wysoki Senat uchwalić raczy załączony projekt uchwały. W Sejmie za ustawą głosowało dwieście czterdzieści osiem posłów, sześciu było przeciwnych tej ustawie, a stu siedemdziesięciu jeden posłów wstrzymało się od głosu. Celem uchwalonej przez Sejm w dniu dwudziestego siódmego listopada tego roku ustawy o zmianie ustawy o świadczeniach jest zmniejszenie dolegliwości skutków finansowych obowiązywania od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przepisów określających zasady ustalania podstawy wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne osób prowadzących działalność pozarolniczą. W wyniku zmian wprowadzonych w ramach tak zwanego Polskiego Ładu nastąpił bardzo wyraźny wzrost obciążeń, kosztów, jakie przedsiębiorcy ponoszą w ramach składki na ubezpieczenie zdrowotne. Wprowadzony mechanizm sprawił, że obliczanie i opłacanie składki na ubezpieczenie zdrowotne jest skomplikowane i stanowi istotną barierę dla przedsiębiorców, w szczególności tych o niskich i średnich dochodach w rozwoju ich działalności gospodarczej. Omawiana dziś ustawa jest pierwszą, w której zmiany wejdą od początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kolejne zmiany, bardziej systemowe, wprowadzone zostaną odrębną ustawą i będą obowiązywać od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Ale wróćmy do ustawy dziś procedowanej. Otóż środowisko przedsiębiorców uznaje obowiązek związany z zapłatą składki na ubezpieczenie zdrowotne od dochodu wygenerowanego w wyniku sprzedaży środka trwałego za rozwiązanie daleko niesprawiedliwe. Ta niesprawiedliwość wiąże się z koniecznością zapłaty składki miesięcznej rzędu kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu tysięcy złotych w niektórych wypadkach, w przypadku gdy na przykład przedsiębiorca osiągnie choćby jednorazowo wysoki dochód w wyniku sprzedaży swojej nieruchomości.
Zmiana, o której dzisiaj mówimy, przewiduje wyłączenie z podstawy oskładkowania przychodów ze sprzedaży środków trwałych, co doprowadzi do obniżenia należnej składki na ubezpieczenia zdrowotne. Równocześnie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nastąpi również obniżenie tak zwanej minimalnej składki na ubezpieczenie zdrowotne dla przedsiębiorców opłacających podatek dochodowy według skali podatkowej, podatku liniowego lub karty podatkowej. Minimalna podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne zostanie obniżona ze stu procent do siedemdziesięciu procent minimalnego wynagrodzenia. Według szacunków Ministerstwa Finansów na zmianie tej skorzysta ponad dziewięćset tysięcy podatników, ale właśnie tych podatników o najniższych dochodach, tych, którzy często mają największy problem ze składką zdrowotną, których dochód jest nieregularny lub wręcz ponoszą straty. Ci podatnicy na proponowanej zmianie w sumie według szacunku ministerstwa zaoszczędzą niemal jeden miliard złotych. Legislator w swej opinii zwrócił uwagę, że proponowane zmiany swoim zakresem implikowały obowiązek przedstawienia ich na etapie rządowego procesu legislacyjnego i powinno to zostać przekonsultowane w Radzie Dialogu Społecznego z reprezentatywnymi organizacjami związkowymi czy organizacjami pracodawców oraz naczelnej, z Naczelną Radą Lekarską. Na ten również obowiązek zwraca uwagę strona społeczna. Strona rządowa na wczorajszej komisji odniosła się do tych, powiedzmy, uwag. To są uwagi ogólne legislatora i w ocenie skutków regulacji ustawy zawarto takie oto oświadczenie. Pominięcie etapów uzgodnień, konsultacji publicznych i opiniowania jest uzasadnione pilnością proponowanej inicjatywy, która zmierza do rezygnacji oskładkowania przychodów ze zbycia środków trwałych. W tym kontekście ten projekt wymaga jak najszybszego przeprowadzenia procesu legislacyjnego. Ponadto zastosowanie trybu odrębnego jest uzasadnione tym, że projektowana ustawa nie nakłada żadnych obowiązków, jak również jest oczekiwana przez przedsiębiorców. To samo zresztą uzasadnienie dotyczyło autopoprawki, która była także procedowana w Sejmie. W uwagach szczegółowych Biuro Legislacyjne Senatu zaproponowało kilka poprawek, na które w większości zgodziła się strona rządowa. W dyskusji, która nie była w mojej ocenie bardzo ożywiona, głos zabierali senatorowie. Senator Bieńkowski, senator Małecka-Libera, senator Kraska, senator Kleina, senator Czarnobaj, senator Pawlak oraz przedstawicielka O P Z Z, czyli strona społeczna.
Ostatecznie ustawa została przyjęta, przyjęta z poprawkami. Głosowało dwunastu senatorów, wszyscy byli za przyjęciem ustawy wraz z poprawkami. W imieniu połączonych Komisji Samorządu Terytorialnego i Administracji Państwowej oraz Komisji Zdrowia proszę Wysoką Izbę o przyjęcie tej ustawy wraz z poprawkami. Dziękuję.
Dziękuję, panie senatorze. Czy ktoś z państwa
<laughs>